Witam Was serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie, za możliwość uczestnictwa w powitaniu wiosny w tym pięknym czasie. Ja tradycyjnie na samym początku bym Was prosiła, żebyście sobie usiedli bardzo, bardzo wygodnie, z prostym kręgosłupem. Proszę też, jeżeli będzie to z Wami zgodne, żebyście sobie zamknęli oczy. Zobaczcie, co się dzieje na poziomie umysłu. Czy każdego tak samo odbieramy, czy każdy nas tak samo cieszy? Czy odczuwasz w stosunku do każdego człowieka jedność? Czy twoje serce się dokładnie tak samo cieszy na każdego, kto tutaj jest? Jeżeli tak nie jest, to możesz siebie zapytać, co w tobie takiego odbiera każdego inaczej. Czy to jest serce, czy to jest umysł? Oczywiście jesteśmy wolni od oceniania tego, doświadczamy tylko tego w nas samych. Jeżeli jest to tylko możliwe, to tak jak potrafisz teraz, otwórz swoje serce na wszystkich, bo wszyscy jesteśmy jednością. Chciałabym Was prosić, żebyście wzięli udział, ponieważ ja mam bardzo krótki wykład pod tytułem Spełnione życie i chciałabym, żeby w tej krótkiej chwili przekazać Wam jak najwięcej informacji, ale to Wy macie te informacje, nie ja dla Was. Spełnione życie w moim odczuciu, bo każdy z nas, jak tutaj stanie, będzie się wypowiadał tylko z własnej perspektywy. I ja wierzę głęboko w to, że tyle, ile ludzi jest na świecie, tyle jest możliwości i koncepcji. Spełnione życie w moim odczuciu to jest życie, które utkane jest z miłości. Jeżeli cokolwiek w życiu robimy z tego poziomu, z poziomu serca, rozmowa, dotyk, czasami są te rozmowy trudne, to nie zapominaj w tej trudnej rozmowie, w tej konwersacji czy kłótni, co jest źródłem twojego istnienia i osoby, z którą doszło do konfliktu. Co się dzieje tak naprawdę w naszych głowach, kiedy przechodzimy, na przykład idziemy ulicą? Czy zdajemy sobie sprawę z tego, że mnóstwo wskakuje nam opinii na temat tych osób? Najważniejsze jest chwycić tą opinię i zadać sobie pytanie, czy to jest moje, czy to jest program, który został mi zaszczepiony lata temu, czy ja w to wierzę. W momencie, kiedy pojawia się ta ocena i Naprawdę jest to wymagający proces tej samoobserwacji, żeby nie pozwolić tym myślom nakręcić się. Na przykład idzie ktoś bardzo, bardzo puszysty po ulicy, wskakuje tobie opinia, na przykład, jak to jest możliwe, że ta osoba się tak zapuściła? I teraz, kiedy tak stwierdzisz, będziesz mieć taką opinię, to ona już jest osądem. Ale kiedy wskoczy tobie ten obraz, a ty go złapiesz, to nie pozwolisz na to, żeby wpłynęła ocena, bo komu tak naprawdę szkodzi ta ocena najbardziej? Nam, bo my oceniamy, my tracimy na to energię. Ponadto niestety, i wiem, że rozmawiam z osobami, które są bardzo duchowe, bardzo bogate w tą wiedzę duchową, są same dla siebie odkryciem i jesteście bardzo wrażliwi, to na pewno zdajemy sobie też sprawę z tego, że każda taka ocena, ten jest taki, ten jest gburem, ten jest chamem, a ten się tak prowadzi, a tamta robi to czy tamto, niestety wzmacnia negatywne cechy w tej osobie. Gdybyśmy tylko pobłogosławili tym ludziom, gdybyśmy nie z poziomu litości, ale z poziomu współodczuwania doświadczyli tego, dlaczego na przykład ktoś sięga po alkohol i w taki sposób próbuje sobie w życiu poradzić, a nie potępiali go, byli sami od tego wolni, to wierzę głęboko w to, że natychmiast energia na Ziemi będzie się zmieniać. Dla mnie życie spełnione to jest pielęgnacja każdej płaszczyzny, na jakiej funkcjonujemy. Ostatnio, mając wykład tutaj, omawiałam 7 poziomów naszego istnienia. Dziś chciałam tylko powiedzieć, jak gdyby uzupełniająco, że funkcjonujemy w życiu, można to porównać do domu. Od pierwszego oddechu budujemy fundamenty. Dostając albo nie dostając miłość od rodziców, budujemy fundamenty. Później budujemy swój dom. I mamy mnóstwo komnat w tym domu. Mamy komnatę pod tytułem samorozwój osobisty. Mamy komnatę pod tytułem partnerstwo. Mamy komnatę pod tytułem rodzicielstwo. Jesteśmy też dziećmi swoich rodziców. I tych komnat jest mnóstwo w naszym życiu. Dla mnie, to jest w moim odczuciu, jesteśmy spełnieni wtedy, kiedy dbamy o każdą tą komnatę. Co się dzieje z ludźmi, którzy wpadają w pułapkę robienia kariery, zapominają o rodzinie? Co się dzieje wtedy, kiedy tracą stanowiska? Bardzo często lądują na zawał w szpitalu, prawda? Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że całą swoją życiodajną energię poświęcili tej jednej komnacie. To jest symbolicznie to wam próbuję przedstawić. Tej jednej rzeczy. I nagle się okazuje, że kiedy tej jednej rzeczy im w życiu zabraknie, to świat im się wali. Ale gdybyśmy dbali o ten nasz samorozwój osobisty, o pracę, którą kochamy, pod warunkiem, że ją kochamy, a to też Jest nasz wybór, czy chodzimy do pracy, którą kochamy, czy nie, prawda? Bo nikt za nas tej pracy ostatecznie nie wybiera, bo każda decyzja ostatecznie należy tak do nas. W związku z tym można już się uwolnić od obciążania tego, co na zewnątrz, czyli jeżeli zdasz sobie sprawę z tego, że twoje życie jest twoim własnym wyborem, to nie masz już pretensji do polityki, do kraju, w którym mieszkasz, do tego, że możesz albo nie możesz. Zawsze chcesz albo nie chcesz. Nic nie musisz. I ta świadomość też nam bardzo pomaga. Kiedy mamy cudowne relacje z naszymi bliskimi, z drugą połówką, z którą jesteśmy, kiedy nasze dzieci są już dorosłe, ale to do nas dzwonią, kiedy mają problem, żeby się wypłakać, to jest dowód na to, że ta płaszczyzna jest zaspokojona, że to dziecko ma do nas zaufanie, że wtedy, kiedy jest mu źle, do nas wykręca numer telefonu i nas prosi o pomoc. Wszystko to na pewno wiecie i to wszystko jest w waszych sercach. Także chciałam tylko uczulić, bo ostatnio dość dużo osobiście mnie spotyka takich zdarzeń, obserwuję to z boku jak gdyby, przy okazji naszego słynnego Facebooka, jak to zapanowała taka dziwna, nie wiem czy to moda, ale na pewno nie chcę brać w niej udziału, nie podobają mi się te ciuchy. Mnóstwo osób duchowych przebudzonych ma taką tendencję do indoktrynowania, czyli na siłę wmawiania tego, że ich punkt widzenia jest właściwy. A ja znowu powtórzę, i to licytowanie się w tych komentarzach, ta spekulacja, jaka tam jest strata energii, ile tam tej energii ucieka przez palce. Gdybyśmy znowu wrócili do źródła, jakim jesteśmy, do światła, jakim jesteśmy, do miłości, czystej wibracji miłości, którą jesteśmy, to nie chciałoby nam się licytować o rację, bo z punktu wiemy, że ta osoba ma prawo tak odczuwać, ma prawo się tak wypowiadać i my błogosławimy to jej w jej prawdzie, bo to jest jej świat, to jest jej dom i to są jej komnaty. Zgadzacie się ze mną? Czujecie to podobnie? Pięknie by było, gdybyśmy teraz w każdym momencie naszego życia, kiedy nasze tak życie troszeczkę wytrąci z tej strefy komfortu, umieli wykorzystać tą wiedzę, wycofać się wtedy, kiedy wydarzy się coś takiego, że my nie czujemy się w tej skórze za dobrze, bo ta sytuacja nas zaskakuje, ta sytuacja spotyka nas po raz pierwszy, nie mamy żadnych wrażeń, nie wiemy, jak zareagować. Co wtedy najlepiej zrobić? Zatrzymać się na chwilę, otworzyć swoje serce i posłuchać siebie, ponieważ ten mędrzec, który da nam najlepsze wskazówki, jest tutaj, nie na zewnątrz.
I każdy dobrze akurat tutaj o tym wie, ale wszyscy też doskonale zdajemy sobie sprawę, że to, co tutaj się odbywa, będzie też dla całego świata w internecie. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że ten wykład wniesie jak najwięcej światła do waszego życia. Uwolnicie się od tego, co męczy, co zabiera energię, co ściąga i będziecie każdym swoim krokiem, każdą swoją myślą, uczynkiem, każdą ciszą, jaką wytworzycie, będziecie tym światłem, które rozświetla inne ludzkie dusze. Bo myślę, że takie jest zadanie dla tych osób, które już są tym światłem, to najpiękniej jest się nim dzielić. Pięknie jest się też na chwilkę wycofać i pozostać samemu ze sobą. Tak, żeby dostać znowu poprowadzenie, co teraz mam zrobić, komu teraz mam pomóc. Tak to się dzieje, że kiedy jesteśmy ze sobą ześrodkowani, jesteśmy spójni ze sobą, to życie zaczyna być jak rzeka. Już nie stoimy na tym brzegu, nie wchodzimy do tej rzeki, nie trzymamy się kurczowo tej trzciny i telepie nas ta woda, tylko puszczamy się z takim zawierzeniem, że wszystko, co nas spotyka, dzieje się dla naszego najwyższego dobra. Wtedy płyniemy i doceniamy to, co się dzieje dookoła, doceniamy to, co się dzieje dla nas wtedy, kiedy płyniemy w nurcie rzeki. Życzę Wam samych cudownych chwil. Błogosławię każdej osobie, która tutaj stoi, tak żeby misja, z jaką przyszliśmy na ten świat, żeby podążać właśnie w tym kierunku i być samemu dla siebie synchronicznym i spójnym. Myślę, że wtedy, kiedy tak się stanie, to nie będzie potrzebnych za wiele słów, tylko sama nasza egzystencja będzie rozświetlać tych, którzy tego potrzebują. Bardzo dziękuję za poświęcenie mi czasu. Wszystkiego dobrego. Czujecie, jak się podniosła energia? <laughs> Jak mało trzeba czasami, prawda?